Okej. I witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Wygospodarowałam trochę czasu i słuchajcie, jadę skompletować kalendarz adwentowy dla dzieci. Zawsze co roku kalendarze adwentowe robię sama. Chyba 2 lata temu kupiłam takie domki z Allegro, chyba z Kinderka, ale tak zawsze robię im sama. Zazwyczaj są to takie kalendarze, które zawieszam im na łóżko, czyli wiecie, są stworzone, nie wiem, z 24 paczuszek, woreczków, pudełeczek, w których, wiecie, zawsze znajduje się jakiś tam mini prezencik, czy to jakiś słodycz, czy coś innego. I słuchajcie, część już mam, ale ja sobie zdaję sprawę, że ten kalendarz będzie o parę dni opóźniony, więc jedziemy. Mam, słuchajcie, tam po drodze takie fajne sklepy, więc chyba najpierw wpadniemy do Action. Zobaczcie, jaka fajna, kolorowa torba z Action. Przyda mi się, słuchajcie, na zakupy. Ona jest wielorazowego użytku. I tutaj mam różne rzeczy. Chyba pokażę Wam już w domu, wiecie, bo chcę bardzo szybko zrobić te zakupy i wracać do domu, bo dzisiaj jeszcze idę do pracy na noc, więc wiecie, <laughs> chcę jeszcze trochę pomieszkać, więc lecimy teraz chyba do Tediego. Sypie śnieg. Jest, słuchajcie, 12, od 11 miał niby sypać śnieg, ale zaczął sypać teraz. Więc ja jeszcze jadę, <coughs> przepraszam, kupić chlebek i jakąś wędlinkę i spadam, słuchajcie, do domu i będziemy sobie już nagrywać w cieplutkim domku.
Jestem w domu, zaraz pokażę Wam te fajne zakupy, które mam w tej torbie. Tutaj w sumie wrzuciłam, wiecie co, wszystko, czyli zakupy właśnie z Action, zakupy z Tediego i zakupy z Dealsa. Później byłam tylko w Hildebrandzie, kupiłam, słuchajcie, wędlinkę, chleb, tak jak widzieliście. Tutaj sobie kupiłam taką przegryzkę. I wiecie co, kupiłam jeszcze, tak, kupiłam ten chleb i ogólnie chciałam kupić ciasto francuskie, bo odmrażam fileta z kurczaka i chciałam zrobić właśnie kurczaka w tym cieście francuskim, tak jak kiedyś takiego warkocza, ale słuchajcie, nie było w Hildebrandzie ciasta francuskiego, było po prostu puste miejsce na półce, już naprawdę nie chciało mi się, chciałam już wracać do domu, nie chciało mi się szukać jeszcze gdzieś indziej, więc wzięłam na szybko takie dwie pizze. Bardzo rzadko kupuję takie pizze gotowe. I to jest pizza Riga. Ja nie wiem, czy ją kiedyś jedliśmy. Pizza z szynką i pieczarkami z sosem czosnkowym. No oczywiście jeszcze zrobię swój sos czosnkowy, ale właśnie tak sobie pomyślałam, że jeszcze na tą pizzę podsmażę tego kurczaka, którego chciałam i tak robić i jeszcze dorzucę tutaj kurczaczka, więc będzie taka pizza jeszcze dodatkowo z kurczakiem. Więc słuchajcie, taki dzisiaj będzie obiad. Chlebek kupiłam taki. Kupiłam jeszcze wędlinę. No i dobra, ja już teraz się tutaj zabieram za... Muszę coś przegryźć, wiecie, zanim się zabiorę za dalsze prace. Bo jeszcze muszę odkurzyć mieszkanie, wtedy będziemy działać dalej, bo już chciałam, wiecie, pojechać, zrobić te zakupy. Bo jak jeszcze bym zaczęła sprzątać w mieszkaniu, to nie wiem, o której bym wyjechała, a no ja na 19 dzisiaj idę do pracy, więc chciałam ze wszystkim zdążyć. Zobaczcie, jaki mam piękny kubeczek z fiołkami. Wiecie co? Wzięłam takie ciastko. Było ostatnie. Ono jest posypane jakimś takim, jakby, nie wiem, no bazylią, ale nie mam kompletnie <laughs> pojęcia, co ono ma w środku, wiecie? Czy to jest taki cebularz? Zaraz posmakuję i Wam powiem. Kapusta i grzyby. No, pycha.
Ale wykończenia ładne robię.
Ok, zaraz Wam pokażę, co mam tutaj w tej torbie. O, i jest naprawdę duża, więc przyda mi się na, wiecie, kolejne zakupy. No, bardzo ładnie się prezentuje. I słuchajcie, pokażę Wam najpierw taką rzecz. To zamówiłam z Allegro. Tutaj mam 24 takie jakby koperty, znaczy koperty, no takie woreczki. Czekajcie, czy to ma jakieś... Nie ma tych naklejek. O, poczekajcie, czy... No dobra, jakoś sobie poradzimy. Zobaczcie, są takie różne woreczki, są też malutkie. Ja tutaj w każdy ten woreczek włożę po dwie niespodzianki i zrobimy z tego kalendarz adwentowy. Już Wam pokazuję, co kupiłam tutaj w Action, w Tedim i w Dealzie. Słuchajcie, pierwszą rzeczą to są baterie. Już tutaj dwie wyjęłam, bo włożyłam sobie do tych lampeczek tam, bo już słabo świeciły i jedną włożyłam do zegara. Więc tak, baterie teraz w okresie świątecznym to na bank się przydadzą. Dobra, i już jedziemy z tym koksem.
Poczekajcie, to sobie ją położę, żeby wiecie, tutaj za bardzo Wam nie szeleścić. Dobra, pierwsza rzecz, jaką kupiłam dla siebie, to jest herbata White Tea Citrus. Powiem Wam, że ta herbata jest przepyszna i jak tylko skończę nagrywać, to sobie ją zaparzę, bo ona jest po prostu boska. Ja już ją, powiem Wam, nie piłam chyba z rok. Tak samo jak ta mango, którą Wam pokazywałam, z Tekhane chyba. Poczekajcie, mam ją jeszcze, więc Wam pokażę, żebyście... Poczekajcie, nie ta. Nie z Tekhane. Skłamałam. Ona jest w Lidlu. Z Irvinga, mango i grapefruit. Bomba. Ale jeżeli lubicie, słuchajcie, herbaty, no to ta White Citrus, no naprawdę jest pyszna. Dobra, kolejne rzeczy. To kupiłam wstążki, bo wstążki, wiecie, zawsze się przydadzą. Tutaj jest taka wersja kolorystyczna, a tutaj jest taka bardziej może niebieska, chłopięca. A tutaj, wiecie, taka różna, takie piękne. No, słuchajcie, teraz to trzeba się zaopatrzyć właśnie w wstążki. Dobra. Do mocowania tego kalendarza kupiłam jeszcze takie klamerki. O. I teraz tak. Kupiłam, słuchajcie, taką paczkę Haribo. Jak ją rozetniemy, to zobaczcie, ile tutaj jest rzeczy. Ja za to zapłaciłam 9,99 w Action. Zobaczcie. Widzicie, ile tutaj jest rzeczy? Więc można to super podzielić. Więc tak. Kolejna rzecz. Takie naklejki. To też, słuchajcie, zrobię na pół. Sukienka do lalki Barbie. Dla fana pająków. Miniaturowe Pringlesy. To moje dzieci też uwielbiają, więc to też, słuchajcie, podzielę. To są takie kwaśne chyba gumy albo cukierki.
Teraz kupiłam, słuchajcie, coś takiego, jeszcze czegoś takiego nie miały. To są takie lizaki. Ten jest borówkowy, a ten jest truskawkowy. Też można fajnie podzielić. Ok, więc jedziemy z tym koksem. No, słuchajcie, sznureczek też fajny. Ja ogólnie mam swój. I wiecie co? Ten może wykorzystam do wiązania prezentów, a użyję tego. Ten jest taki bardziej miękki, więc ten może będzie lepszy do prezentów, a ten użyję do zawieszenia kalendarza. Ok, jednak naklejki się znalazły. Wiecie co? Były schowane po prostu w jednej z tych kopert, więc o, nawet są z numerkami, więc jedziemy.
O, ale gorąca. Dobra. Ok, kochani, na ten filmik się z Wami żegnam. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Oczywiście jak najszybciej będę się starać nagrywać kolejny filmik. Może uda się troszeczkę dłuższy. Te dni zapowiadają się bardzo pracowite i tak naprawdę powiem Wam, że mam teraz 5 nocek pod rząd, więc 5 nocek, słuchajcie, nie będę w domu. Więc sami rozumiecie, że jest ciężko, ale jak już po tych nockach wyjdę na prostą, to myślę, że będzie już dużo, dużo lepiej. Dobrze, jeszcze raz dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, za subskrypcję, za komentarze. Piszcie ich jak najwięcej, naprawdę bardzo lubię czytać Wasze komentarze. No i to tyle. Buźka. Pa!